O, boję się obrócić i uwaga, to jest nasz nowy dom.
Ale ładny domek.
No, piękny.
<laughs> Zobacz, jaki piękny synek.
Ale uwaga, zanim zobaczycie ten dom, musicie tutaj zostawić subskrypcję wraz z dzwoneczkiem oraz łapkę w górę pod tym filmem, ponieważ zbliżamy się do 100 tysięcy, już tam brakuje tak, no w sumie nie mało, bo aż 5 tysięcy, ale jak każdy zostawi subskrypcję, to na pewno damy radę wbić to do końca tego miesiąca, dlatego klikam w ten przycisk, o tak, o tak, no, a teraz zapraszam już do oglądania.
Wiecie co, ja mam powoli dość tego domu.
No,
Widzicie, jaki ten dom jest ciasny?
Ja mam powoli dość dymów na odcinkach.
O co ci chodzi? Przecież tu się nic nie dzieje, mamy jakiś mały, ciasny dom.
Chwilowo musimy tu zostać, tak?
jak chwilą, ale
Dobra.
Mógłbym cię prosić, żebyś nie narzekał.
ja tu nawet, ale ja się tu nawet nie mieszczę.
A możemy pójść do pracy, zarobić trochę pieniędzy na lepszy dom?
Właśnie, tata, proszę.
A mógłbym cię prosić chwilowo nie narzekać?
No nie.
Ale dobrze, no słucham cię, no usiądę sobie.
A czy mógł... Ja też cię słucham.
To weź Sajmonka i z nim pracuj, ja muszę przygotować ciasto na jutro do jego urodzinek.
No co ściany, jakie ciasto?
Jakie ciasto?
Tu nie ma kuchenki, ten dom jest zbyt mały.
No właśnie.
Sajmonek, daj pogadać dorosłym na sekundkę, dobra?
Jak to... No i z domu mnie wyrzucił jeszcze. No dobra, to ja się nie wtrącam.
Co, problem masz? Co, bić się chcesz, co?
Ej, co ty chcesz mnie bić? A, Sajmon chce mnie bić, my byliśmy
Co?
Nic ci
Chodź tu!
kolegami.
nie zrobił jeszcze.
Jadzie. Dobra, nie, żartowałem.
Pójdźmy do pracy, pójdźmy do pracy.
Zabieram dziecko, zabieram dziecko.
No, masz auto, do pracy pojedźmy.
Ale może...
Nie idźmy, pojedźmy.
No właśnie, Simonek dobrze ci mówi, pojedźmy po prostu do pracy.
Dobry pomysł, to...
Dobrze, a kto ma z nas prawo jazdy, żeby jechać?
Ty.
Ja.
Ty masz, dlatego ja usiądę obok.
No nie wiem właśnie, co się stało.
Wujek, powiedz mi, co się...
Dobra, nie, wysiadam stąd, nie będę z tobą jeździć więcej samochodem. Wiesz co, jeszcze
Chodźmy na piechotę.
A.
No, mieliśmy jechać do pracy, a ty nie wiem co zrobić.
Simonka wezmę. Dawaj mi Simonka. Wynocha stąd.
Dobrze, chodź wujek, nie
Ja
Ja pójdę do...
wiem.
wyjadę stąd kiedyś.
Kiedyś...
On sam stąd nie wyjdzie, zobacz, on wjechał na pizzerię samochodem. Czy ty, Fajrus, wszystko w porządku?
Za 3 lata wyjadę, ale wyjadę.
Wujek, chodź
Ja jeszcze pójdę do pracy,
O!
pracować, tacie odwaliło coś.
pójdziemy sobie, właśnie.
Wyjechałem, mówiłem?
Wyjechał?
Nie obchodzi mnie to i tak będę szybciej od
Nie,
Au!
ciebie.
spadł z góry.
Co on robi?
No nie wiem, wujek, chodź do pracy. O, jedzie, jedzie, chodź popracować.
Fajrus, wszystko jest z tobą w porządku. Ty uważaj, bo je potrącisz, no!
Nie.
Jak ty kierujesz tym samochodem?
Siemano, do pracy jestem już gotowy.
No nie do...
No i wjechał samochodem do środka.
No nie.
Dobra, Simonek, poczekaj tu chwilkę na śmieciach, pobaw się jak chcesz.
No... Po prostu nie chcę, wujek, musimy zacząć pracować. A tata, wyjedź stąd.
No biorę, biorę już, patrz, tutaj idę, posprzątam to.
Dobra, wujek, weź mnie na rączki, bo...
Ja też biorę, ja też, za chwilę.
No możesz wyjechać stąd
Ty nie bierz.
O, siema biedaczki i Jerry.
tym samochodem?
Widzieliście w ogóle taki dom, okna bezsensownie porozkładane? Myślę, że naprawdę gorszego od waszego nie da się mieć.
Co ty gadasz o naszym domu?
Jak to?
Ej, ale...
Waszym? Przecież
Masz
Czy ty
tam jest...
problem jakiś?
hejtujesz mi starego?
Chcesz się bić? Dobra, chodź tu. O, masz, wynocha stąd!
Ale przecież...
A
O, no
Wyjeżdżaj tym
masz!
nie, nie, czemu...
motorem!
Aha, co tu się dzieje? Czemu ty go pobiłeś, wujek?
No. Ja sprzątam, mam was dość, nie słucham was.
Ej, wujek, wujek, a weź, może zabierz jego motor.
Jeszcze autem.
Zabierz jego motor.
A!
No, wujek, zabierz jego motor i go sprzedamy.
No właśnie, motor. Nie, no nie możemy tak robić, zarobimy pieniążki,
O.
No już go tata potrącił, więc ja się nie dziwię, co tu się stanie.
Simon. Spokojnie. Zaraz wstanie.
Jerry, wypsikaj Sajmonka, trochę go umyj przy okazji.
Nie, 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 nie.
Co zrobić?
Za darmo będzie.
A Simonka właśnie, możemy go umyć od razu.
Za darmo będzie przynajmniej.
Nie, nie, ej, wujek.
No właśnie, dobry pomysł.
Tu szczotką go umyj.
Żadną, co tu?
Dobra, Simonek.
Nie, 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 nie.
Chodź,
Ale wejdź,
Albo dobra,
chodź, Simon.
Simonek, no wejdź, wejdź, wejdź.
o fu.
Tu, dobra. Jak tam? Ale śmierdzisz
Dobra, trochę w
Dzięki,
teraz, dobra, nie,
śmieciach go.
dzięki, dzięki, że pytasz.
weź go.
Ej, nie,
Jeszcze tutaj to weź umyj.
Tutaj jeszcze w pićku go umyję.
tato, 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 bo on twój dom zwyzywał.
No i co? Przejechałem go.
No, ale to może trzeba nowy kupić.
No właśnie, widzisz? Tak się kończy to.
Ale może nowy trzeba kupić, jakiś ładniejszy,
A.
Ja go stąd zabiorę,
większy.
W sumie masz rację, synek.
spokojnie chłopaki, weźcie tam samochód.
Idziemy to zrobić.
Jest, ej, ale <laughs> wujek, wujka zostawił.
Gdzie wy jesteście?
O, to chyba on o tym domku mówił, tata. Zobacz, tak, jak on wygląda. Jest ładny, ale nie jest ładny.
No, no, co?
No, mały jest troszeczkę i...
Nie podoba ci się, Synku, ładnie jest.
I ma...
O, cześć, cześć, cześć. Fajnie, tutaj wróciłem. Fajrout, nie zapomniałeś o czymś czasami, jak jechałeś samochodem?
Ej, buduję coś, buduję coś.
No ta, musiałem Dobra, synek, skoro nie podoba ci się domek, to go niszczę całego.
Nie, co? Aha, czyli...
Domek! Ej, tata, ale...
Czemu usunąłeś nam cały dom?
My nie mamy pieniędzy na nowy dom.
No mamy pieniądze, bo w tym momencie
Nie.
Sprzedaj...
sprzedaję też auto.
Nie! No i już nic nie mamy.
Aha.
Jeszcze motor Jerry'ego, motor Jerry'ego. Skąd ty masz?
Została nam świeczka, to nie jest mój motor, ukradłem ten motor, żeby do was przyjechać, bo ktoś zapomniał mnie zabrać i
A.
A co jak Jerry'ego sprzedamy?
zostałem sam. Nie możesz mnie sprzedać.
O, za to kupimy apartamentowiec chyba.
To może ciebie sprzedamy, co?
A no tak.
Pójdę cię do rzeki wrzucić najlepiej.
Ojujusiu, synku, synku, synku. Specjalnie dla ciebie zbudowałem nowy dom.
I on jest tam...
Nowy dom.
O, boję się obrócić i uwaga, to jest nasz nowy dom.
Ale ładny domek.
No, piękny.
<laughs> Zobacz, jaki piękny synek.
Patrz, można grać na perkusji.
No co, <laughs> nie podoba wam się?
<laughs> Tamto jest cudowny, tylko...
No co? Ale mamy fajny sufit, zobacz.
A gdzie jest... Wujek, zobacz na to, sypialnia jest na dworze, aby za gorąco nie było, sypialnia na dworze jest.
Możemy patrzeć na gwiazdy. Luksusowa toaleta.
<laughs> Ale Sajmon, pokażę ci, co jest najlepsze, Sajmon. <laughs>
Widzę,
Nasza świeczka dalej została. Dobra, to ja idę spać.
świetna sypialnia. To takiej, ale nadal nie ma łóżka dla mnie. Dzięki, tato, naprawdę o takim marzyłem.
Możecie po mnie nie łazić, jak chcę Nie, dobra, idę stąd jednak.
A, co?
Ej, możecie
Dobra.
Nie ma za co.
zamknąć drzwi?
O nie, fu, to...
<laughs> Zamykam.
Nie chcę tego widzieć, nie chcę.
Ej, zobacz, można <laughs> od góry go podglądać, Sajmon.
Tata,
Ej, co wy robicie? Wynocha stąd!
chodźmy do tych bogatych sąsiadów, tam co są obok nas, tata, no, no, no.
I...
Nie no, tam nie będziemy mieszkać jeszcze. A w sumie?
Nie, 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 no, a nie wprowadzimy się do nich, to będzie włamanie.
No.
Ej, proszę pana, dzień dobry!
Nie, nie, oni mieli...
Halo, Mr. Jackson?
Dom nam mieli ocenić tylko.
Kurde, ten gościu nie widzi nas.
To zapukajmy, zapukaj.
Czekaj, a co jeżeli byśmy zamieszkali po cichu w tym domu?
Jak po cichu, ty chcesz się włamać, mamy piękny dom.
Czekaj, pokażę ci trika. Patrz, bierzesz gumę, nie zobaczycie.
Tak?
Patrz, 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 patrz.
Nie widzicie kompletnie w ogóle? Jak się obróci, to koniec?
Co ty robisz? Czemu kradniesz?
Chodź i patrz, teraz robisz tak. Ja znam taki trik z lifehacków moich. Jesz tą gumę, co nie?
Ja też znam trik, patrz, widziałeś, jak otworzyłem bramę?
No, jeszcze tą gumę i...
Widziałeś?
I teraz przychodzisz. Nie działa.
No, świetny lifehack, naprawdę, fajny, podobał mi się.
Ej, zamieszkajmy w jego garażu.
Mi się chyba nasz dom bardziej podoba, wiecie, ja stąd idę.
Mi chyba też, ale...
No to chodź, Sajmon, ja cię zabiorę stąd, niech on
Mi też chyba.
Aha,
sobie stanie.
No, mi też chyba.
dobra, dobra, no to wracamy do...
Nie, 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 zostań tutaj, Fajrout, zostań.
Zostań. Ej, idzie, idzie, idzie!
Fuck.
Ach, dobra, nie widział nas.
Dobra, nie zauważył nas chyba.
Dobra.
No i git.
Ale piękny wieczór, piękny dom mamy, śliczny, pomarańczowy.
No, ładniutki, ładniutki.
O, pan Fajrout, zapłaci.
Co to jest?
Kto to jest? Czy ty czegoś nie opłaciłeś?
Dzień dobry.
Nie zapłaciłeś za coś znowu?
Czy ty za coś nie zapłaciłeś znowu?
Ale miał pan nie przy rodzinie, tak? Przecież kompletnie nie przychodzi przy rodzinie.
Ej, czy to jest ten jego kolega, co będzie u ciebie jutro na filmie.
O nie, no co on zrobił?
Proszę pana, no, ale nie przy rodzinie, bo synek będzie płakać, no.
<laughs> Ale czy my mamy długi jakieś?
Nie wiem, z tym... Chodźmy stąd, nie, nie, ten gość kłamie, kłamiesz!
Nie, nie, nie. Zabierz auto, zabierz mu auto!
Chodź, szybko, jedziemy stąd, Sajmon,
Czemu kradniesz?
<laughs> Nie,
szybko!
Ej, czemu czemu
czemu tu
Spadamy stąd!
zostawiliście?
wujka zostawiłeś?
Wuja jeszcze, wuja, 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 szybko!
Właśnie, stój!
Wujek po...
Szybko, szybko wsiadaj!
Czekaj!
Muszę
A, walę w
No nie w
wsiąść!
drzewo!
drzewo!
Nie mogę!
Szybko!
O, wujek, o.
Jest, wsiadł, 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 wsiadł.
Jedź stąd szybko! Uciekaj!
Nara, ty komorniku dziwny.
O.
Dobra, musimy się zwijać z tego miasta.
Zabrałeś komornikowi
W ogóle...
Ale...
samochód? Czy z tobą jest wszystko w porządku?
Jest problem, bo przecież on nasz domek teraz zabierze.
Dobra, niech zabiera wszystko, on ma jeszcze gorzej na mnie.
O.
Ja mu jestem winny 500 000 złotych.
Ile ty jesteś mu...
Ile?
Tak, to już jest koniec, nie damy rady z tego spłacić nigdy.
No to chodźmy popracować może.
Nie, 500 000 nigdy nie zarobimy, synek. To już jest koniec tej
Ja mam
Nie.
serii.
73 dolarki.
Jaki <laughs> koniec serii?
Przykro mi, to koniec tej serii.
Nie, nie skacz, nie skacz, nie skacz! Nie.
Przykro mi, Simonek.
Czemu
Po co my to...
No.
wjeżdżasz na tą górę?
Bo to już jest koniec tej serii.
O, nawet nie umiesz. Jaki koniec?
Nie, no nie możemy tak zrobić.
Umiem, musimy. Przykro mi, Sajmon.
O, nawet nie wjechałeś tutaj. Nie, tata, tata.
Jest mi żal ciebie!
O.
A!
Co? Ej! Czy on skoczył?
Oj. Czy on skoczył?
Dobra, to jednak nie koniec.
Ała! A, nie koniec.
To ja też!
<laughs> Ja też skoczyłem.
O, żyję.
Wujek, weź mnie na ręce i chodźmy sobie popracować.
Dobrze, wezmę cię.
Chodź, idziemy.
Ale wiecie, że 500 000 będziemy zarabiać 5 lat?
Ale damy radę.
Damy radę.
10 lat?
Damy radę.
Też damy radę.
Wiecie, że ja umrę przed tym, jak to zarobimy?
Damy radę, rozumiesz?
Damy radę!
Dobra!
Nie to... No i poszedł się myć.
Idź se popływać.
Dobra. Chodź, wujek, idziemy się kąpać. No, pracować!
Pracować.
Pracować!
Spłacimy!
Idę, idę właśnie, to jest ostatnia praca, która mi została.
A, bo ty tutaj pracujesz? A.
Tak, patrz, właśnie tutaj. Może mi pomożesz trochę, bo wiesz, tatusia chyba twojego nie ma.
Ja mam ci pomóc, ale...
No właśnie, bo twój tata ma długi, zapomniałem. No ja nie wiem, jak my to zrobimy. Patrz, tutaj pierwszy motorek.
Nie.
O, zrobione, no i już trochę zarobiliśmy.
No to... O, świetnie. A ile zrobiłeś, wujek?
2 dolarki?
O, a ile zrobiłeś?
Jak to źle?
Zostawił ci coś?
No nic mi nie zostawił, właśnie, dobra, ale ten zrobił już dobrze, poczekaj, spokojnie.
Wujek, nie. Dobra, to ja pójdę napełniać samochód, wujek. Ja tutaj będę zarabiał.
Dobra, zaraz tam do ciebie przyjdę.
Ja tu będę zarabiał jako dziecko, a ty...
Co znowu źle, o co ci chodzi, ty kliencie, ty wynocha stąd!
No dobra, to widzimy się za chwilę, wujek. Ej, wujek, ile zrobiłeś? Bo zrobiłem 0 dolarków.
<laughs> Nic mi nie dał. Szef mi powiedział, że się drę na klientów i mnie wyrzucił z pracy. Mówił, że nic mi po prostu nie dał, tak?
A jak to cię wyrzucił?
Wyrzucił mnie.
Jak?
Czemu? Odłóż ten pistolecik, Sajmon.
Ale ja pracuję,
Odłóż to! O kurde.
Nie, ej, wujek, czyli...
Dobra, nie dam rady.
<laughs> Wujek, to jest koniec tej serii.
O nie.